Filmy, to mi co chwilę <clears throat> jest coś takiego, że wrzucam odcinek i to się z każdym praktycznie dzieje i masz żółty dolar. Co to oznacza? Że nie zarabiasz z reklam, jedyne co możesz, jak możesz zarobić na tym filmie, to jest z YouTube Premium. Dają tam jakąś kwotę. Dobra, jest ten żółty dolar, bo to z automatu ci wchodzi żółty dolar. Bo coś na miniaturze wykryje, bo coś, nie wiem, w filmie, bo po prostu twój kanał, kontrowersyjne rzeczy. I możesz potem tutaj kliknąć, żeby ręcznie to sprawdzili, że to, co bot wykrył, żeby oni ręcznie to stwierdzili. No. Film ogólnie, jak możecie na przykład zauważyć, macie tutaj film, statystyki. No to on, jeśli chodzi o wyświetlenia, to wypierdala pik do góry, tam w pierwsze 24 godziny. Znaczy, w pierwsze 24 godziny ten film zrobił 360 tysięcy wyświetleń, a potem po 5 dniach doszło jeszcze 100 tysięcy. Czyli ogólnie najwięcej ile ten film, najwięcej ile film generuje wyświetleń, to jest w pierwszy dzień, w pierwsze półtora dnia i potem trochę tam jeszcze osób to zobaczy, ale już nie tak dużo, nie? Już nie tak dużo. No. Więc jak na samym starcie dostaniesz żółty dolar, to nawet jak klikniesz, żeby ci to sprawdzili i oni ci to sprawdzają po 5, 6, nie, czasami ci po godzinie sprawdzą, a czasami ci to sprawdzą po 10 dniach. Możesz zobaczyć, ten film został wysłany do sprawdzenia 12 grudnia, jest 15, 3 dni, ten film już nic nie zarobi. Analogicznie jest tutaj, te filmy, bo one nie były takie do zdemonetyzowania, więc jak ja to kliknę, koniec końców, jak oni to potwierdzą ręcznie, to oni ci przywrócą zarabianie na tym filmie, ale co ci po tym, jak to już potem nie generuje aż tak dużych wyświetleń, więc na tym nie zarabiasz. Ale zobacz, na przykład tutaj będą filmy, <clears throat> tutaj będą filmy, o, wyrzucam jakąś osobę z projektu Natsu. To zarobiło 1100 dolarów, bo nie zostało zdemonetyzowane na początku. Więc no, sytuacja jest kurwa jaka jest, nie? I czasami jeden film na przykład zarobi 1000 dolarów, a czasami kurwa zarobi 200, nie? Nawet jak nie jest zdemonetyzowany. Więc no. Tu na przykład wzrosło, bo nie demonetyzowali filmów, a tu potem zaczęli demonetyzować i znowu ten. Wiesz, jak wrzucasz film dziennie i ten film nie zarabia, no to automatycznie spada ci. Więc no. I to jest pod tym względem niesprawiedliwe. Jeśli miałbym coś powiedzieć, to jest pod tym względem niesprawiedliwe, że są filmy, które powiedzmy koszt produkcji nie jest jakiś wysoki jakiegoś filmu, nie? Nie wiem, jak pójdę na trening i sobie coś nagram, No to nie kosztuje mnie to nic. Ale jak na przykład jak jadę do Natsu, bo wyrzucam jakąś osobę z jej projektu, czy robię cokolwiek innego, gdzie nie wiem, gdzie trzeba wejść, zapłacić, przyjechać, pojechać, no to wiesz, tu pojedziesz 700 kilometrów, wiesz, tu wydasz na benzynę, tu coś zrobisz, no są jakieś koszty, żeby tego nagrać, to no okazuje się, że się to kurwa nie zwraca, nie? Więc no na przykład tutaj jak był film z Lambo, bo poprzedni film ogólnie z Mustanga powstał we współpracy z tutaj, we współpracy z Car Verticalem. Oni mi tam zapłacili, nie pamiętam kurwa ile to było, nie wiem, 8 tysięcy, żebyśmy się zrozumieli. Oni na przykład zapłacili mi 8 tysięcy i ja mówię, no dobra, to jeśli to jest Car Vertical, to zróbmy jakiś content samochodowy, nie? Żeby mniej więcej to było spójne. I <clears throat> no i wiecie, ja wypożyczyłem tego Mustanga, tam wiadomo, zapłaciłem za zmontowanie filmu, nagranie, chuj. <clears throat> Więc po prostu od sponsora odcinka po prostu ja sfinansowałem to, co robiliśmy na tym odcinku i wszystko git. I ja to Lambo, na przykład, o, jest tutaj Lambo, to Lambo chyba z 4 czy z 5 tysięcy ogólnie to Lambo kosztowało wynajęcie. Więc wyobraźcie sobie sytuację, w którym mówię, no dobra, ja sobie wynajmę te Lambo za 5 koła, pojeździmy, nagramy odcinek, który zrobi, nie, fajne wyświetlenia, no bo 400 tysięcy to są akurat fajne wyświetlenia. I nie wiem, niech on zarobi 1500 dolarów, no to wiesz, pokryje się koszt wynajęcia i ten. A chuj, wpierdolę ci żółty dolar, no to już jesteś siano do tyłu, nie? No. Ciekawe, jakie zarobki miał Friz przy daily bez ograniczenia, bo family friendly 200 tysięcy złotych. Wiesz co? Nie wiem, tak szczerze, to chuj mnie to interesuje, nie? To są jego pieniądze. Ale kojarzę, że jak on kurs, ten taki, ten co za 1000 złotych wypuścił, to on coś w swojej analityce kanału pokazywał i tam były wykresy zarobków i właśnie coś koło 200 koła było. Ale ja nie wiem, czy to był miesiąc, gdzie on filmy wrzucał, czy to było z daily, czy nie z daily. Piąte przez dziesiąte to kojarzę.